Jeśli grzech jest tak skuteczny, że daje nieodwracalną utratę Boga, bo taki jest skutek, to, że grzech może być odpuszczony, jest to inicjatywa Pana Boga, natomiast grzech i grzesznik z grzechem to jest zapadlisko, to jest przepaść, nie do wydobycia się o własnej mocy. I tutaj musisz sobie uświadomić, że nie jest prawdą to, iż z tobą jeszcze nie jest tak źle. Jako grzesznik jesteś w przepaści. Jako grzesznik jesteś utracjuszem, który siebie zatracił. I co z tym dalej? Jeśli ma nie być rozpaczy, ano, trzeba się wreszcie zwrócić do miłującej potęgi, która jest większa, intensywniejsza od twoich oczekiwań. Wiadomo, nic nad Boga, ale Pan Bóg dał łaskę Matki Bożej, która jako najdoskonalsze, najwznioślejsze stworzenie kocha cały rodzaj ludzki. Jej miłość jest czynna, służebna. Żeby była skuteczna, to trzeba było na nią zapotrzebowanie. No ale przecież ty się modlisz. No tak, w twoim mniemaniu. W twojej samoocenie. Bo jak się modlisz, to już jesteś uposażony, zasłużony, czyli trochę niezależny, trochę dorobiony i trzeba się z tobą liczyć, bo należy się tobie. To jest takie niezwerbalizowane myślenie ludzi pobożnych. Na nic twoja pobożność. Z zapaści grzechu sam nie wyjdziesz. Trzeba ci się ratować modlitwą całkowitości odniesienia twojego do Pana Boga.
Trzeba sobie uświadomić, kim ty jesteś. Przed Bogiem jesteś żebrakiem. Jeżeli jesteś żebrakiem. Dzisiaj bardzo trudno o żebraka. Oczekujący nie są żebrakami. Są cztery cechy prawdziwego żebraka. Żebrak nic nie ma i nic się jemu nie należy. O wszystko prosi i ufa. I są identyczne cztery cechy modlitwy człowieka, który się modli i daje Panu Bogu przestrzeń do wypełnienia go łaską. Na modlitwie jesteś żebrakiem, bo nic nie masz i nic ci się nie należy, ale o wszystko proś i ufaj. Proś i ufaj. I trzeba, by w tobie głębia uniżenia przed Bogiem była jak przepaść. To uniżenie się jest sprawiedliwe i konieczne. Ono ciebie nie deprecjonuje, ponieważ owo uniżenie jest powrotem do prawdy o sobie i powrotem do obecności Boga. Uniżenie przed Bogiem nie jest poniżeniem. Uniżenie przed Bogiem ciebie nie upodli. Grzesznik to taki wichrzyciel, który chce być nad Boga. Więc jeżeli szuka sprawiedliwości, to musi stamtąd wrócić, czyli się uniżyć. Na dnie uniżenia czeka na ciebie Pan Bóg z miłością Jego. I tego ci trzeba. Trzeba, byś się uniżał z ufnością. A ufność twoja ma być szalona, przepastna, bo i bezradność twoja jest jak przepaść. Jest przepaść grzechu, przepaść bezradności. Trzeba by było przepaść uniżenia i przepaść wdzięczności. Tu się mówi o czterech przepaściach, ale one funkcjonują jak jeden akt woli, jak jedna decyzja.
To jest takie nastawienie się, takie zinterpretowanie siebie i tak, w takim zinterpretowaniu stanięcie przed Bogiem. W tej interpretacji jest uniżenie, ufność, oczekiwanie, wdzięczność. W tym wszystkim jeszcze trzeba widzieć miarę miłości nieskończonej, za którą jesteś nabyty. To też jakiegoś rodzaju przepaść. Ta miłość to jest Chrystusowe wyniszczenie się na krzyżu. Bezgraniczność. A dlaczego aż tyle? Bo Bóg daje całym sobą. Bóg daje nie tyle, ile trzeba, nie tyle, ile wystarczy, nie tyle, ile prosisz, tylko daje wszystko, czyli siebie samego. Bóg daje całkowitością miary boskiej. I to się stało na krzyżu. I twoja modlitwa trzeba by miała te cztery cechy żebracze. O wymiarze przepastnym, czyli wielkości nie do oszacowania. To trzeba tak zejść jak na oddechu do końca, jak do decyzji woli takiej, że chciałoby się przewrócić siebie i cały świat, by pozyskać utraconą miłość Pana Boga. Są w życiu człowieka fakty o skutkach nieodwracalnych. I grzech z ludzkiego punktu widzenia jest czymś nieodwracalnym. A jeśli Pan Bóg odwraca sytuację nieodwracalną, no to to jest Bóg. Jego na to stać. Bóg jest przebaczycielem. Potęga przebaczenia, zgładzenia grzechu jest większa od stworzenia świata z nicości. Gdy ci Pan Bóg gładzi grzechy, to dokonuje dzieła większego niż stworzenie świata z nicości, bo nieistniejąca nicość nie stawiała oporu Panu Bogu. Nicość nie istnieje. No ale tak jakoś to trzeba powiedzieć.
I Pan Bóg z nicości stwarza świat, a większą mocą świat zbawia, kiedy gładzi grzechy. Twoja modlitwa więc powinna być wczepieniem się we wstawiennictwo Matki Najświętszej, powinna być ufnym zwróceniem się ku niej, abyś Ty z mocą jej potęgi w przepastnym akcie ufności, wdzięczności, uniżenia, skruchy znalazł się i na dnie prawdy o sobie, gdzie jest początek wyzwolenia Ciebie od budowania. Kiedyś w historii zanotowano cud nad cuda, mianowicie w cudowny sposób odrosła człowiekowi amputowana noga, że była chora, to tam jest mała sprawa. Jej do kolana nie było. Wstał w nocy, ma nogi obie, całe. Otóż coś takiego dokonuje Pan Bóg z grzesznikami, kiedy odbudowuje ich w tym, w czym siebie pogrążyli, skasowali. No nie dokonało się tam unicestwienie, bo o istnieniu decyduje Pan Bóg, ale grzech jest katastrofą. Bez Bożej pomocy niepowracalną, nieodwracalną. Dlatego wspomina syna marnotrawnego, który roztrwonił ojcowski majątek. On zszedł na dno, on był w przepaści. Ale się opamiętał, zastanowił, zaufał, wzbudził sobie żal i wrócił do ojca ten nędzarz, obdartus, przyznał się, wyznał swą winę i w tym momencie spotkał się z miłującą ojcowską miłością. I ojciec go potraktował nie jako tracjusza, któremu się grzechy przebacza. Mało.
Ojciec go potraktował tak, jakby to wrócił syn ze zwycięskiej wyprawy, jak bohater jakiś, i daje mu odznaczenie. Najlepszą szatę, sandały na nogach, bo niewolnicy chodzili bez butów, bez sandałów, i pierścień, i długą szatę, i ucztę mu wyprawia, bo ten syn był umarły, a ożył, zagubił się, a odnalazł się. I to się dokonuje w twojej przepaści, tylko trzeba tam zejść. A nie zejdziesz na dno twojej przepaści, dopóki nie jest z tobą jeszcze tak źle. Dopóki jeszcze ci się nie pali, by iść do spowiedzi. Dopóki jeszcze walczysz ze światem o uznanie dla siebie i akceptację. Dopóki jesteś jeszcze wartością. Dopóki coś się tobie od życia należy. Dopóki świat cię tak haniebnie skrzywdził, że żyć się nie da. O właśnie po krzywdzie światowej żyć się da. Bo wreszcie może wtedy żyjesz życiem Boga, a nie swoim. Bo świat ci odebrał twoje, a Bóg ci daje swoje. I gdy tak doznałeś amputacji rozmaitej na ziemi, w paru dziedzinach, nie wiadomo jaką siłą ty jeszcze żyjesz, bo żyjesz czasem na ściśniętym gardle i gotowi cię na terapię zapisać, do psychiatry, a jeszcze gdzie. Żaden z tych fachowców ci nie ulży i nie pomoże. Jeszcze przypomnę to, co czytałem. Adoracja integruje człowieka, ocala, porządkuje myślenie, wprowadza pokój. Adoracja to są leki z Bożej apteki jedyne. Adorowany Bóg, który wniknął w ciebie, jest Bogiem uzdrowienia i ocalenia. Na adoracji przychodzisz jako pusty, znajdujący się w przepaści swojej, z zawierzeniem się Matce Najświętszej, z postawą ufności i wdzięczności, bo nie masz nic swojego, jesteś obdarowany, to bądź wdzięczny. A jak się produkuje wdzięczność?
Technologia produkcji wdzięczności jest następująca. Mówię światowym językiem teraz. Wdzięczność jest pamiętaniem, sprawiedliwym pamiętaniem, pamiętaniem z miłością trzeba pamiętać, o źródle obdarowania. Obdarowany jesteś ty, źródłem jest Pan Bóg. Pamiętaj o Nim z miłością. A czy znalezienie się przed Jezusem Eucharystycznym na adoracji nie jest podobne troszkę do wdzięczności, nie wyraża wdzięczności? Przecież na adoracji można być zdumieniem bezsłownym, zapomnieniem czasowym, takim pogrążeniem się, które ciebie nie zatapia. I to jest dość podobne też do wdzięczności. Wdzięczność to nie jest szkolne dziękuję, to jest postawa. Postawa to trwanie, to rozciągłość czasowa. W tej ciągłości, w tej czasowej rozciągłości pamiętania z takim zakochaniem o Panu Bogu istnieje wdzięczność. Tak na przykład matka pamięta o swoim dziecku, ojciec pamięta o swoim dziecku i nie zapomni, on zawsze. I ojcostwo i macierzyństwo to jest takie pamiętanie o dzieciach. Tylko że dzieci nie są źródłem. Ale to pamiętanie, takie pamiętanie skierowane ku źródłu, to jest wdzięczność. Pośrednim źródłem na przykład dla dzieci jest matka i ojciec, bo są z matki i z ojca. W sensie cielesnym stworzenia. Z matki i ojca. I wszyscy, którzy dobrze, dobrze Tobie czynią, są jakimś pośrednim źródłem. Natomiast źródłem początkowym i bezkresnym jest Pan Bóg, Jego rola, Jego bogowanie w życiu Twoim. Więc jest w Tobie kondycja syna marnotrawnego. Jest w Tobie wiele strachu przed cierpieniem i żalu, oby z miłości w skrusze, bo Twój grzech rani serce Boga, a Ciebie zatapia i pozbawia wspólnoty z taką miłością. Wiecie, co się dzieje, jak człowiek wyjdzie i zginie? Nie ma go. Wyszedł na moment, zniknął. Lata minęły, nie ma go.
Jakie jest straszne poczucie tych, którzy go utracili. Wiadomo, żyje czy zamordowany. On też przeżył pewnie swoje ekstremum. Otóż grzech to jest takie ekstremum. W tym ekstremum człowiek traci siebie i traci Boga. Zamordowanego nie wskrzesisz. Zamordowanego Bóg wskrzesi i Bóg ma na, po ludzku mówiąc, na wynagrodzenie, ma całą wieczność. I wszyscy udręczeni, umęczeni, wszyscy wymordowani, wszyscy pokrzywdzeni. Miłość Jezusa im wystarczy. Tak wystarczy, że nawet się nie będzie wspominało rzeczy pierwszych, okrutnych, ziemskich, bo miłość Jezusa jest olśniewająca, jest całkowitością bezbrzeżną, w której Ty możesz uczestniczyć, tylko potrzebujesz Twojej jedności z Matką Bożą, Twojej komunii Ciebie grzesznika z Najświętszą Maryją Panną. Potrzebujesz, aby jej mocą jak windą przenieść się na wyżyny łaski Bożej i doznać ocalenia. I potrzebujesz, by Twoja modlitwa była jak modlitwa czterech przepaści. To jest czterech spojrzeń, czterech aspektów jednego. To jest taki sekundowy błysk wolnej woli i świadomości. Jesteś. Jesteś. I możesz ten błysk decyzyjny powtarzać. To jest to Twoje intensywne zwrócenie się ku Panu Bogu, który czeka na Ciebie na dnie Twego upadku. A wdzięczność robi miejsce na przyjęcie kolejnej łaski. Kto jest wdzięczny, doznaje przyspieszenia w obdarowywaniu. Łaska, wdzięczność, po wdzięczności łaska. Po łasce wdzięczność, po wdzięczności łaska. I tak ruchem jednostajnie przyspieszonym, jeśli będziesz wdzięczny, jeśli sobie nie będziesz przypisywać tego, co darem boskim, jeśli swoim nie będziesz nazywać tak zwanych dokonań Twoich, jeżeli, to będziesz wdzięcznikiem obdarowanym, bo tu nie chodzi o interes ziemski. Interes ziemski, choćby najwspanialszy, kończy się z chwilą śmierci.
Wszystko, co twoje, nie twoje, już dalej nieprzydatne. Ty masz zadbać o swą kondycję wieczną. O to, czy ty się zmieścisz u Pana Boga przed Jego tronem, czy ty będziesz mieć dyspozycję, by wchłonąć miłość Boga w siebie. Bo nieufność, niewdzięczność są jak zaciśnięte gardła. Dlatego w beznadziei, we łzach i w bólu. Czasami jest tak, że kochasz kogoś nadaremnie. Wyłzawiłbyś się i wykrwawił jeszcze mało. Oto miłość Twoja jest wzgardzona i nieprzyjęta. Jak boli. Coraz częściej się to zdarza, że dzieci tracą kontakt, zrywają kontakt z rodzicami. Koniec. Wyjechali, skasowali telefon, mail, nie wiadomo gdzie jest jaka poczta, nic, zero. Matka nie pamięta telefonu do syna, syn jej lata nie widział. Nawet nie będzie wiadomo, jak powiadomić go o śmierci, a może po co. To jest miłość nieprzyjęta. Otóż Bóg to ma od swoich ukochanych niewdzięczników, którzy chcą sobie wystarczyć, światu zaimponować i być w dobrych kontaktach z Panem Bogiem. Oczywiście na grzesznikach warunkach. Zły wizerunek Pana Boga powoduje, że człowiek źle żyje. Czyli wtedy odrzuca nie Boga, tylko zły wizerunek, a jemu się wydaje, że odrzucił Boga. On teraz jest Boga głodny, ale prawdy mu brakuje. I prawdy często nie chce przyjąć. Modlitwa zawierzenia, jako modlitwa czterech przepaści, jest Twoją intensywnością odniesienia się do Pana Boga w Twoim zapotrzebowaniu, którego nikt Ci nie skasuje, nikt nie wypełni Twojego zapotrzebowania, jeno Bóg. A masz w sobie dobrze usprawiedliwionego robaka, który cię zżera. To może być lenistwo, wygodnictwo, tchórzostwo, zazdrość, próżność, głupota, powierzchowność, bezbożność, nieczystość, gniewliwość.
Wada główna jest czasami największą umiejętnością życia. To jest atut. To jest twoja maczuga, którą jak przyłożysz komuś, to cios jest nie do odparcia. I tu trzeba ci w tej sprawie przyjść do Matki Najświętszej, by w tych przepastnych odniesieniach prosić o ratunek, bo taki się przed Bogiem nie odnajdziesz jako usprawiedliwiony. Czyli co? Trzeba całą osobowość, często osobowość grzesznika wysadzić w powietrze uniżeniem się, tak jak marnotrawny syn, jak ubogi żebrak, jak ktoś, kto dopiero zauważył, że przez tyle lat, a niepotrzebnie się trudził. Grzesznik nienawrócony podobny jest do zbieracza śmieci. Dopóki zbiera, to są to cenności, a później się okaże, że to są to śmieci. Módl się z Matką Najświętszą, czepiaj się jej, wyj z bólu, wołaj do niej, krzycz jak na ratunek, jak na alarm. Taka ma być intensywność w tym temacie, na ten temat w twoim życiu. Masz żyć na temat zbawienia własnego, bo w przeciwnym razie no to się wyczerpiesz i owocu nie będzie. A owoc ma być, ale nie tu na ziemi, nie, nie. Cokolwiek zrobisz na ziemi, to nie jest owoc. Więc może być jakiś produkt ziemski. Owocem jest twoja świętość przed Bogiem, czyli pełnia sytości, którą daje On.